Cześć, ja nazywam się Urszula Pałka, witam Was w kolejnych salonowych środach. Dzisiaj mamy bardzo fajny temat, czyli kuferek początkującej stylistki. Ja osobiście skupię się na rzeczach stricte potrzebnych do stylizacji rzęs, które właśnie znajdą się w Waszym kuferku dosłownie. E, czyli oprócz tego, że musicie mieć łóżko, krzesło, lampę, poduszkę, rzeczy do dezynfekcji, <clears throat> rzeczy jednorazowego użytku, to co do tych rzęs w Waszym kuferku powinno się znaleźć? Pierwsza rzecz, szampon. Ważne, żebyście, e, dziewczyny myły rzęsy Waszym klientkom, także ten szampon na pewno znaleźć się musi w Waszym mm, kuferku. Jeżeli chodzi o szampony, których ja używam, to bardzo często sięgamy po firmę Inlay e, bądź e, szampon od Moniki Z. Co, gdzie wszystko zamówić, to za chwilę też Wam powiem. To, co musi się znaleźć w Waszym kuferku, to cleaner. Jeżeli chodzi o cleanery, których ja używam, to pracuję na biocleanerach. Bardzo lubię biocleaner rozmarynowy oraz biocleaner z trawą cytrynową. Tego zazwyczaj rozmarynowego używam zimą, a cytrynowego w każdą inną porę roku i to się u mnie sprawdza. Dalej w Waszym kuferku na pewno musi znaleźć się klej. Po szkoleniu pewnie już jakiś klej będziecie miały wypróbowany. U mnie najczęściej kursantki początkujące zamawiają klej H S dziesięć, Russian, Divine z Noble i to są kleje, które gdzieś tam im się fajnie sprawdzają, a wiadomo, że później sobie wszystko testują. W Waszym kuferku na pewno muszą znaleźć się rzeczy, którymi będziecie separować rzęsy dolne. I tak naprawdę w Waszym kuferku powinno się znaleźć kilka produktów, dlatego że pamiętajcie, że Wasza klientka może mieć alergię na wszystko, może mieć alergię na płatki. Ja na przykład e, był taki moment, że ta taśma niebieska bardzo mocno mnie podrażniała i aż miałam czerwone oczy pod spodem, więc musicie mieć kilka produktów, a nie są to produkty drogie, także możecie sobie na pewno pozwolić na to, żebyście miały to w swoim kuferku i to na pewno będzie Wam dawało większy komfort pracy. Płatki do podklejenia rzęs dolnych. Ja lubię najbardziej te właśnie fioletowe albo takie same, tylko złote.
Taśma niebieska, bez której nie wyobrażam sobie już pracy w stylizacji rzęs, jest dla mnie to najlepszy produkt do podklejania rzęs dolnych. Często przydaje mi się taśma zwykła, biała, medyczna. Warto, żeby w Waszym kuferku była. I jak jesteście osobami początkującymi i jeszcze gdzieś tam nie macie wyczutych penset, to rzeczywiście fajnie sprawdza się taśma piankowa. Ja osobiście na niej nie pracuję, ale wiem, że gdzieś tam stylistki początkujące tą taśmę lubią, także to też powinno się znaleźć w Waszym kuferku. Byłyśmy, mówiłyśmy o kleju, więc też kamień nefrytu, na który będziecie wylewać klej i ja sobie lubię do tego kupować takie kwadratowe folijki, które przyklejam sobie na ten kamień i nie muszę go później doczyszczać. Pensety, dwa komplety, e, bo penseta na początku zwłaszcza gdzieś tam lubi sobie spaść e, i żebyście miały po prostu w razie czego dwa komplety penset. E, To są zakrzywienia, które moim zdaniem gdzieś tam na początek mm, są najfajniejsze do, do pracy w prawej ręce, jeżeli jesteście praworęczne. Natomiast w lewej ręce możecie mieć albo pensetę prostą, albo pensetę zakrzywioną. I to jest e, moja ulubiona penseta, jeżeli chodzi o separację mm, rzęs. I to jest Vetus pięć B, nie widać, ale Wam mówię, Vetus pięć B S A. Także ten Vetus też fajnie, gdyby znalazł się w Waszym kuferku i wydaje mi się, że fajnie, jak zamówicie sobie prostą, jak zamówicie sobie zakrzywioną i same zobaczycie, którą rzeczywiście Wam się dobrze pracuje. Tu jeżeli chodzi o tego Vetusa, to tylko jedna uwaga. Jeżeli będziecie zamawiały, to fajnie, gdybyście napisały w komentarzu, czy mogliby sprawdzić, żeby nie była taka bardzo twarda, bo one tak mają do siebie te nowe, że często są twarde, ale można trafić na naprawdę fajną, miękką pensetę i ona wtedy fajnie Wam się sprawdzi, żeby Was po prostu ręka nie bolała, bo jeżeli ona będzie twarda i będzie się tak na maksa otwierała, że tutaj e, będziecie miały bardzo duży rozstrzał, tu akurat jest nawet, e, nawet spory, chociaż mniej więcej, no większy niż tutaj, tak? Więc to już na pewno jest twardsza ta penseta, e, więc o to po prostu pytajcie. E, no i dobrze, żebyście miały etui, w którym to te pensetki będziecie trzymać, będziecie po prostu, będą z Wami bezpieczne. E, aplikatory, tak? Bo czymś ten cleaner musimy nanieść. Ja najbardziej lubię aplikatory welurowe, dlatego że jesteście w stanie nałożyć dużo więcej produktu i po prostu nałożyć ten produkt szybciej. Natomiast możecie jak najbardziej kupować sobie też mikrobrasze i tak naprawdę to i to może znaleźć się w Waszym kuferku. Szczoteczki, dużo szczoteczek, bo jest to produkt jednorazowego użytku oczywiście i nie czeszemy klientek jednej, kilku klientek jedną szczoteczką, także też to musicie mieć. I teraz te produkty, te, Możecie jak najbardziej zamówić sobie na AliExpress, bo po prostu będzie dużo, dużo taniej. Ale ja na przykład chcę mieć fakturę, chcę mieć przesyłkę szybko i te produkty zamawiam na ideal look kropka p l. Dlaczego tam? Dlatego, że jest tanio. Tanio, szybko, dobrze. <laughs> Co musi się znaleźć jeszcze w Waszym kuferku? No musicie mieć na pewno, dziewczyny, nożyczki, najlepiej troszeczkę większe, nie takie malutkie. Remover do ściągania w razie czego całej aplikacji. Ja polecam albo w żelu, albo w kremie. U mnie najlepiej sprawdza się żelowy. Holderki, na które będziecie przyklejać sobie rzęsy. Ja polecam Wam zamawiać ze stron stomatologicznych, bo tam takie holderki kosztują pięć złotych, albo możecie sobie w ogóle zamówić u szklarza i wyjdzie Wam jeszcze taniej, bo tam wyjdzie Wam złoty coś tak naprawdę za, za holderek. No i oczywiście musicie mieć rzęsy. Jeżeli tworzycie swój kuferek na samym początku, to dobrze jest zamówić sobie rzęsy w miksach, w różnych grubościach, w różnych skrętach, tak żebyście mogły jak najlepiej dobrać aplikację Waszej klientce, a później możecie sobie pojedyncze rozmiary domawiać. I to, co na pewno jeszcze fajnie, żeby było w Waszym kuferku, to jest lusterko i to jest pompka bądź wiatraczek, gdyby gdzieś tam łza się pojawiła, gdyby coś klientkę zaszczypało. I to są produkty, które fajnie, żebyście miały i pozwolą Wam wystartować z pracą. E, możecie zajrzeć sobie na stronę w w w kropka bellalash kropka p l i tam macie trzy gotowe zestawy. Zestaw numer jeden tworzyłam e, ja. E, co jest fajne e, w tym, że możecie sobie wrzucić wszystkie produkty, e, ten zestaw do e, koszyka i wszystkie produkty macie wtedy pojedynczo. Nie musicie kupować tego zestawu konkretnie. Możecie sobie jedną rzecz wyrzucić, wymienić sobie na inną, tak żebyście, e, jeżeli tam na przykład, nie wiem, coś już macie albo, mm, albo wiecie, że wolicie pracować na czymś innym, to możecie śmiało sobie wyrzucić, e, a włożyć coś innego. Natomiast jest to fajne, bo możecie sobie zobaczyć, jak ten kuferek ma wyglądać, czego po prostu do tej pracy potrzebujecie. Mam nadzieję, że Wam pomogłam i jeżeli jesteście początkującymi stylistkami, to życzę Wam powodzenia i dużo, dziewczyny, dużo cierpliwości.
Cześć, nazywam się Beata i jestem instruktorem marki Lash Me w województwie łódzkim. Dziś opowiem Ci, jak powinien wyglądać kuferek początkującej stylistki rzęs. Jeżeli dopiero rozpoczynasz przygodę z tym tematem, zachęcam Cię do obejrzenia.
Aby było Ci łatwiej, podzieliłam potrzebne Ci rzeczy na pięć grup. Sprzęt i narzędzia, preparaty, dezynfekcja, produkty jednorazowe oraz rzęsy. Do pierwszej grupy, oprócz oczywiście lampy i łóżka, zaliczymy pęsetę separującą oraz tą, którą dokładasz rzęsę. Potrzebny Ci będzie także holder, na który naklejasz rzęsy potrzebne Ci do aplikacji. Do produktów jednorazowych zaliczymy szczoteczki do czesania rzęs, aplikatory welurowe do mycia rzęs, mikroaplikatory służące do dokładnego doczyszczenia przestrzeni między rzęsami, płatki, taśmę papierową do przyklejenia na holder oraz taśmę silikonową lub Nichiban służącą do podklejania rzęs dolnych. Przydać się także czepek jednorazowy do zabezpieczenia włosów klientki. Jeżeli chodzi o preparaty, to na pewno zaliczymy do nich kleje do rzęs. Na początku wybierz jeden z tych wolniejszych, szampon, cleaner do odtłuszczenia, przyspieszacz, który również może Ci się przydać, ja używam Octeniseptu, a także remover służący do usunięcia całej aplikacji. Potrzebne będą Ci także środki do dezynfekcji rąk, penset oraz powierzchni, z którymi styczność mają produkty używane podczas aplikacji. Natomiast jeżeli chodzi o rzęsy, na początek wystarczy, jeżeli zakupisz kilka miksów w różnych skrętach rozpoczynających się od sześciu milimetrów. Mam nadzieję, że teraz nie będziesz miała już problemu ze skompletowaniem swojego pierwszego kuferka.
Cześć, z tej strony Patrycja Pawłowska. W dzisiejszych salonowych środach pokażę Wam, jak według mnie powinien wyglądać kuferek początkującej stylistki i co według mnie jest niezbędne i co powinno się tam znaleźć. Słuchajcie, specjalnie dla Was obnażam wnętrze swojego kuferka, nawet specjalnie wyjęłam kuferek, aby po prostu było to bardziej zobrazowane, co w takim kuferku powinno się mieścić jako takie podstawowe wyposażenie, e, które no, jest nam niezbędne do pracy. No i otwieramy, uwaga. E, słuchajcie, przede wszystkim rzeczy higieniczne, czyli maski i czepki to dla mnie podstawa. Jeżeli byłoby to wyjazdowe, to ja sobie zawsze od razu szykuję ręczniki papierowe e, powyrywane, żeby po prostu nie tracić czasu i nie ciągnąć całej rolki. Oczywiście chusteczki higieniczne. Jedziemy dalej, tam, daram, dam. Płatki, naklejki pod klej, e, rękawiczki, jeżeli byłyby potrzebne, Flamastry, mazaki, pędzelki do mycia, pensety. Ja mam zawsze też oczywiście ze sobą krem do rąk, bo czasami mnie denerwuje suchość rąk. Dalej, aplikatory, kleje w pojemniku, taśma piankowa. Teraz jedziemy dalej, słuchajcie. Rzęsy. Tu akurat mam dwie przypadkowe paletki. Oczywiście biorę wtedy zazwyczaj rzęsy, które mi są potrzebne. E, teraz tak, szczoteczki i aplikatory również mam zawsze w woreczku, na wszelki wypadek zapas. No i zawsze ze sobą w pudełku mam takie rzeczy, bez których według mnie ciężko robić aplikację, a mianowicie, zobaczcie, e, nożyczki mam zawsze do dezynfekcji coś, mam różne taśmy, mam zawsze cleaner i mam zawsze jeszcze e, przyspieszacz, bo zawsze po prostu na nim pracuję. Oprócz tego mam jeszcze szampon, którego akurat tutaj nie włożyłam, bo zapomniałam. Także tak wygląda według mnie niezbędnik, jeżeli chodzi o naszą pracę, czyli to, co po prostu jest nam potrzebne na co dzień.